On the eve of this great adventure, I send my best wishes to every soldier in the Allied team. To us is given the honor of striking a blow for freedom which will live in history. Men will speak with pride of our doings. We have a great and a righteous cause. Let us pray that the Lord, mighty in battle, will go forth with our army. I want every soldier to know that I have complete confidence in the successful outcome of the operations that we are now about to begin. With stout hearts and with enthusiasm for the contest, let us go forward to victory.
Listen up, Baker. We gotta hold this line at Kasserine, and we gotta do it now. This assault has been a complete mess. This is our chance to show Rommel what the USA can do. Look out! Keep your eyes on the road, soldier! Ah! Someone get that man some medical attention! Baker, we gotta get our minesweepers and tanks through the opening in the pass and take those Jerrys out! Air Recon has spotted a large German base just through this pass. We need to know where the Krauts have stationed their artillery. We'll be rolling blind in this storm, so unless we know exactly where they are, we don't stand a chance. This is it! Go clear me a hole, son! Give 'em hell, Sergeant!
Cześć, z tej strony TypowyGraczPo30, a oto pierwszy odcinek z mojej nowej serii pod tytułem Przypomnijmy sobie o Medal of Honor Allied Assault Breakthrough. No już na samym początku, zobaczcie, mamy tutaj po prostu jeden wielki chaos. Jest to po prostu atak sił niemieckich, czyli Afrika Korps w lutym 1943 na przełęczy Kasserine. Przełęcz Kasserine znajduje się w dzisiejszej Tunezji. No i cóż, ogólnie rzecz biorąc, zanim sobie opowiemy szybko, znaczy szybko, nie będziemy sobie szybko opowiadać o grze, natomiast szybko sobie opowiemy o tle historycznym, w którym teraz się znajdujemy, a mianowicie jest luty 43 rok, ofensywa Rommla na pozycje amerykańskie właśnie w Tunezji. No cóż, ogólnie rzecz biorąc, Czekajcie, tutaj mi strzelają. Ogólnie rzecz biorąc, Amerykanie teoretycznie przegrali to starcie. Nie byli przygotowani na tak dobrze wyszkoloną Afrika Korps. Sami Amerykanie tak naprawdę wcześniej nie mieli żadnego doświadczenia, jeśli chodzi o bój podczas II wojny światowej w Europie, tudzież w Afryce Północnej. Trzeba pamiętać, że na początku 1943 roku doszło do operacji Torch, czyli desantu aliantów, Amerykanów przede wszystkim w północno-zachodniej Afryce, Maroko, Algieria oraz właśnie gdzieś niedaleko Tunezji. Kurczę, nie pamiętam, jak tam który kraj się nazywa. Libia, o przepraszam, Libia. Nie, Libia nie. Libia jest gdzie indziej. Mniejsza z tym, słuchajcie. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie tym tłem historycznym, jak najbardziej warto się z tym zapoznać. Skąd w ogóle wzięli się Amerykanie właśnie w Afryce Północnej. A co do samej gry, oczywiście jest to dodatek, który wymaga podstawowej wersji Medal of Honor Allied Assault. Został on wydany pod koniec 2000... Co jest? Słuchajcie, <laughs> no, ktoś strzela do mnie, nie wiedzieć skąd, ale zostawmy to. Tutaj są okopani ci nasi przeciwnicy. Kurczę, co jest? A ktoś za mną. No cóż, gra została wydana pod koniec 2023 roku jako ostatni dodatek do Medal of Honor Allied Assault. Po Spearheadzie z roku poprzedniego, który był, no jakby nie patrzeć, krótki, twórcy zdecydowali się na coś większego. No ale pytanie teraz, czy naprawdę to był dobry ruch, ponieważ wszyscy ci, co grali w Medal of Honor Breakthrough, wiedzą doskonale, że ta gra ma wiele niedociągnięć, a jednym z nich, największym, jest oczywiście brak amunicji. O kurczę, ten nasz czołg został zniszczony. Dobra, wejdźmy sobie tutaj do tego pancera, słuchajcie. W każdej części Medal of Honor mieliśmy okazję jeździć czołgiem. W pierwszym, oczywiście w Allied Assault, był to Tygrys Królewski. W Spearheadzie w sumie to były dwa pojazdy, ponieważ taki wóz opancerzony z tą rusznicą przeciwpancerną, a tutaj także mamy właśnie, a także był czołg T-34 w Berlinie, zresztą w ostatnim odcinku mogliście to zobaczyć. Natomiast teraz mamy do dyspozycji Pancera czwórkę, słuchajcie. Niemieckim czołgiem będziemy sobie tutaj wojować. Właśnie pamiętam, jak można było zniszczyć te łuki skalne.
Całkiem przyjemnie to wygląda. Oczywiście Medal of Honor Breakthrough zaczyna się dla nas naprawdę dosyć mocnym uderzeniem właśnie poprzez tą ofensywę niemiecką na przełęczy Kasserine. Ogólnie rzecz biorąc, gra będzie opowiadała nam o losach amerykańskiego żołnierza, tylko już teraz nie pamiętam, jak się ten nasz nazywa. Baker chyba. Tak mi się wydaje, słuchajcie. Będzie właśnie opowiadała o naszych losach w północnej Afryce, na Sycylii oraz we Włoszech. Słuchajcie, ja już nie będę wspominał o tym, że etap w Anzio to był jeden z najgorszych, jaki miałem nieprzyjemność grać i zobaczymy po tylu latach, czy rzeczywiście dalej tak będzie. No i przede wszystkim zobaczymy, czy w edycji War Chest, cyfrowej edycji War Chest, która jest dostępna chociażby posiadając PC Game Passa Xboxowego, można sobie ją ściągnąć, czy rzeczywiście dalej będzie ten mankament, jeśli chodzi o brak amunicji. Słuchajcie, ja tej gry w ogóle nie patchowałem, nawet nie wiem, jaka to jest wersja, więc będę musiał sobie gdzieś znaleźć to. Może jakiś patch to uratuje, pewien nie jestem. Ale jedną ciekawostkę, jaką mam dla was, to jest to, że Medal of Honor Breakthrough był pierwszą moją grą sieciową, słuchajcie. To była pierwsza gra, w której połączyłem się z innymi ludźmi poprzez tryb multiplayer. I właśnie podobało mi się bardzo to, że w tej grze można było sobie, było już tych postaci na tyle dużo, wybór żołnierza, wybór wyglądu żołnierza, było tego tyle dużo, że bo to zawierało wszystkie trzy części, że właśnie się skusiłem na ten ruch. Oho, tutaj tą wajchą właśnie tę wielką bramę będziemy musieli spuścić w dół i ze czołgiem dalej pojedziemy oczywiście. Nie udało mi się usunąć tych napisów niestety dręczących. Wynika to najprawdopodobniej z otwartej konsoli gdzieś z polecenia wiersza w grze. Próbowałem dwóch sztuczek, niestety ani jedna nie dała rezultatu pozytywnego, więc po prostu będziemy musieli się do tego przyzwyczaić. Na szczęście w tej grze są żółte napisy podczas wymawianych dialogów przez naszych współbohaterów. Więc będą one widoczne, te dialogi, będzie można je bez problemu przeczytać. No i oczywiście mam tutaj zainstalowane takie dosyć fajnie zrobione spolszczenie, które rzeczywiście gdzieś tam może nam pomóc w przechodzeniu tej gry dla osób, które oczywiście no, z językiem angielskim są na bakier. Okej, ale jak mamy teraz tutaj przejechać? Po tych kamieniach na pewno nie przejadę.
A tam co się wyświetla? Tam jest chyba też kolejne działo. A może to skała jakaś, słuchajcie. No dobra, no nie przejedziemy. A może przepchnę ten czołg, słuchajcie. O, nie ma opcji. Chyba dalej będziemy musieli już iść z papcia. A szkoda, słuchajcie, bo bym sobie jeszcze pojeździł tym pancerkiem. Nie wiem, czy w kolejnych misjach będziemy jeszcze mieli możliwość jazdy czołgiem. Natomiast wiem i pamiętam, iż będziemy mieli okazję walczyć tutaj z armią Włoch, słuchajcie. No jeden z najgorszych etapów w tej grze właśnie tyczy się kontrataku armii włoskiej, ale do tego sobie oczywiście wszystkiego dojdziemy. Dodatek Breakthrough jest oczywiście dłuższy, zdecydowanie dłuższy, słuchajcie, niż Medal of Honor Spearhead. Składa się on z 9 głównych misji, a nie tylko 5 tak naprawdę. I myślę, że gdzieś tam godzinowo będzie on dorównywał właśnie pierwszemu Allied Assault, ale słuchajcie, no trzeba sobie o tym po prostu przypomnieć, więc zachęcam was właśnie do oglądania tej serii. Przypomnijmy sobie o Medal of Honor Breakthrough. No i cóż, zobaczymy, czy po latach dalej będę najlepiej wspominał pierwszą część, czy też może właśnie któryś z dodatków. Ktoś tu strzela do mnie, tylko nie wiem kto. A tutaj się napatoczył. Na ten moment nie mamy problemu jakiegoś wielkiego z amunicją oczywiście. Ale już właśnie w Tunezji, w tych pierwszych misjach, bodajże w momencie, kiedy poznajemy jakiegoś agenta, tak mi się wydaje, a to nasi są, to już wtedy mamy dosłownie parę naboi gdzieś tam do M1 Garanda, tudzież do MP40, co mi się osobiście bardzo, ale to bardzo nie podobało. Ja sobie jeszcze popatrzę oczywiście na patche do tej gry, ewentualne modyfikacje, słuchajcie, które mogłyby pomóc, jeśli chodzi właśnie o ilość tej amunicji, którą przeciwnicy nam tutaj zostawiają. Tutaj przejdziemy? Nie przejdziemy. Tutaj mamy apteczkę, ale na razie... Albo sobie wezmę, słuchajcie, bo to nie wiadomo. Kurczę, tam jest jakiś dosyć spory bunkier i my tam najprawdopodobniej będziemy musieli wejść.
Baker, our boys from the 1st Armored Division are heading in from the north.
Ale drzwi nie mogę otworzyć.
You need to scour that bunker for intel and cut off their comm lines so they can't call in reinforcements.
Okej.
Dobrze, tam już chyba biegną nasze czołgi. Słuchajcie, Shermany. Akurat tutaj trochę jest to naciągane, ponieważ na przełęczy Kasserine tych Shermanów było, powiedzieć, tyle co kot napłakał. Natomiast zdecydowanie więcej było czołgów M3 Lee. To słuchajcie, były takie dosyć duże czołgi z dwiema wieżyczkami i miały dwa działa, jedno mniejsze obrotowe, drugie większe, które gdzieś tam pod pewnym kątem, powiedzmy, było ruchome, ale miało swój ograniczony zasięg i na pewno nie strzelało do tyłu, tylko i wyłącznie do przodu. Nie wiem, czy pamiętacie na przykład chociażby z Battlefielda pierwszego misję pancerną, gdzie jeździliśmy właśnie czołgiem, który miał to działo dosyć z ograniczonym ruchem, to boczne działo, to właśnie mniej więcej takie samo Amerykanie zastosowali na przodzie właśnie w czołgu M3 Lee. A nazwa oczywiście pochodzi od nazwiska generała. Akurat tutaj generała Konfederacji, słuchajcie, z czasów wojny secesyjnej. Wystrzelmy tutaj tych niemiaszków. Na szczęście tutaj, zobaczcie, był ten nasz kultowy MG42, jeśli chodzi o Medal of Honor. O, zobaczcie, tutaj już mamy nasze czołgi, więc dołączmy do nich.
Outstanding job. Find a spot and hang on, Sarge. We're rolling for the Kasserine Pass.
No okej, słuchajcie, tutaj się nasza misja kończy i zacznijmy następną. Okej, teraz sobie przypominam, słuchajcie, to jest ta misja z tym pługiem, który będzie nam oczyszczał drogę i my chyba tutaj nawet będziemy mieli okazję używać detektora min.
We got Jerry on the run, but he's dropping mines like crazy. If we slow our pursuit to minesweep, their artillery will chew us up. Artillery! Pull back! Sergeant Baker, push ahead and take out their artillery. Link back up with this unit when you're done.
No okej, zatem musimy gdzieś bokiem pójść i tą artylerię zniszczyć. Tak jak pragniecie zauważyć, Medal of Honor Spearhead oraz Medal of Honor Breakthrough już nie stawiają tak na misję typowo dla tajnego agenta gdzieś na tyłach wroga. Chociaż w Breakthrough oczywiście będą te misje i to dosyć ciekawe, więc no kto wie, kto wie, słuchajcie, zobaczymy. Trzeba sobie po prostu o tym przypomnieć. Wiem, że się tutaj powtarzam, ale po prostu lubię wracać do starych tytułów, lubię po prostu w to grać, bo to nadal cały czas trzyma swój klimat. O, rany, tutaj coś wybuchło to stanowisko karabinu maszynowego, na szczęście, słuchajcie, bo punktował mnie tutaj ten gość. A my się przejdźmy tutaj właśnie tymi zakamarkami. Słuchajcie, kiedyś takie miałem <laughs> marzenie, żeby podróżować po północnej Afryce właśnie ze względu po ograniu Medal of Honor Breakthrough. No ale co się na pewno wydarzyło po tym, po ograniu tej gry? Zacząłem się interesować właśnie wojną w północnej Afryce, drugą wojną światową, wydarzeniami z niej. No a później oczywiście Call of Duty 2 i ta słynna misja w El Dabie, no to już absolutnie przypieczętowała to moje zainteresowanie. No i dobra, mamy detektor min, słuchajcie, i teraz słuchajmy. Okej, z jedną skuchą przeszliśmy, słuchajcie, na szczęście nic się wielkiego nie wydarzyło. A tu już mamy jakieś działo. Niestety nie mam za dużo amunicji w M1 Garandzie i muszę sobie poradzić właśnie z tym pistolecikiem. No i spróbujmy, spróbujmy. Jeszcze raz. Okej, oberwał, ale kurczę, nie mogę bardziej obkręcić tego działa, no trudno. Abym tutaj ich wszystkich porozwalał. To amunicję zostawił na szczęście, więc sobie zmieńmy teraz na M1 Garanda. Zobaczcie, tam jest MG42, pierwsze co jego rozwalmy. No słuchajcie, czemu ja nie mogę podłączyć się do tego działa i po prostu ich wystrzelić? Chociażby w ten sposób. Ktoś do mnie jeszcze strzela, czy mi się wydaje?
No i właśnie, zniknęło przed chwilą MP40. No jak na złość, słuchajcie, jak na złość. No i tak jest właśnie w Medal of Honor Breakthrough, to będzie po prostu ta broń albo w ogóle nie będzie pojawiała się po truposzu, albo będzie bardzo, ale to bardzo szybko znikać. Więc każdy pocisk będzie dosłownie na wagę złota. Ładunek pierwszy podłożony, teraz sobie przy tym drugim to zróbmy. Ciach. Trzeci rozwalony. A to moi są, słuchajcie. Ja tak patrzę, po co oni strzelają, ale słuchajcie, oni chyba do tego działa strzelali bez sensu. No ale dobra. Przypominam, mamy wrzesień 2003 roku. Świetnie się bawimy, doskonale. Jest jeszcze przed świętami oczywiście. Natomiast trzeba sobie uświadomić jedną rzecz. Słuchajcie, kiedy Medal of Honor Breakthrough ujrzało światło dzienne, zostało wydane, to pierwszego Call of Duty jeszcze nie było. Na pierwsze Call of Duty trzeba było jeszcze poczekać 2 miesiące na świecie, 3 miesiące w Polsce. Bo u nas w grudniu 2003 pojawiło się bodajże, nie pamiętam teraz dokładnie, ale tak mi się wydaje, na pewno w listopadzie na całym świecie się pojawiło Call of Duty. No i wtedy gracze mogli sobie rzeczywiście porównać Breakthrough kontra Call of Duty. Słuchajcie, ostatnio sobie zainstalowałem właśnie Call of Duty United Offensive, ponieważ zbliżamy się wielkimi krokami właśnie do tego dodatku.
Get these big boys moving and clear up these mines.
No dobrze. Będziemy się zbliżać do dodatku właśnie Call of Duty United Offensive. Już zainstalowałem. Oczywiście pewne problemy przy instalacji były, a w zasadzie odpaleniu gry. Ale gdybyście chcieli zrobić to samo, mając na przykład wersję na płycie, bo nie wiem, jak te wersje cyfrowe mają się na Windowsie 11, nie wiem, nie testowałem, natomiast wiem, jak to teraz wygląda. Więc gdybyście mieli jakieś problemy, śmiało piszcie w komentarzu, ja będę mógł pomóc. No i teraz nie wiem, czy mogę go wyprzedzić, czy nie. Tak trochę w sumie, słuchajcie, bez sensu, no bo nie on po to nam czyści tą drogę, żebym ja sobie tutaj przechodził gdzie chcę. No ale strasznie wolno mu to idzie, słuchajcie.
Okej, czyli to gniazdo ich zostało zniszczone. Co jest? Kurczę. No własny czołg by mnie rozjechał, słuchajcie. Chyba nam się trochę NPC zawiesił. Ale może to i dobrze. O rany. Ten nasz Sherman trochę tutaj obrywa. Mam nadzieję, że go mi nie zniszczą. No kurczę, znowu ten czołg. Dobra, oberwał. Słuchajcie, zanim by tutaj skończył przeładowywać ten nasz bohater, zanim by zmienił na chociażby, nie wiem, Thompsona, to nie miałoby sensu, bo i tak przecież naładować pukawkę trzeba. Oho, mamy jakieś bunkry i teraz pytanie, kiedy nam tutaj wyskoczy MG42. Tylko tak czekam na pierwsze strzały.
Captain! Get your crew up here double time and repair this tread! Damn it, we hit a mine! The intel you nabbed earlier said this is one of Rommel's key ammunition stores. Get in there and start the fireworks show while we fix up this bucket of bolts.
Okej, no dobra, zatem znowu wchodzimy do bunkrów i będziemy musieli cały ten kompleks, słuchajcie, wysadzić. Jest apteczka, możemy sobie zejść na dół. Na razie na amunicję narzekać nie ma co. No i zobaczymy, co tu się wydarzy. W międzyczasie oczywiście nasi tutaj koledzy pancerniacy naprawią gąsienicę w Shermanie.
Może tutaj coś mają, jakąś amunicję. O, jest, jest, jest. No i przynajmniej trochę jej uzbieraliśmy. Tutaj znowu. Aha, tutaj byliśmy. Przeciwnicy się pojawiają nagle nie wiadomo skąd. No ale taki jest właśnie Medal of Honor. Klimat pierwsza klasa, słuchajcie. Pamiętam dobrze, jak lubiłem właśnie grać w Medal of Honor Breakthrough, szczególnie zimą. No ale to być może właśnie ze względu na te pustynne klimaty. Okej, to są nasi tutaj akurat. Tam jeszcze jest jedna wieżyczka, więc chyba te drzwi, które pominąłem wcześniej, mogą do niej prowadzić. O, właśnie ta drabinka, przepraszam, nie drzwi. I tu znajdujemy się właśnie w tym miejscu. O, zobaczcie tutaj, gagatki podeszły nas. Właśnie to jest to miejsce, którego się obawiałem, będąc tam na dole za czołgiem. Okej, przez te drzwi przejść nie możemy. Gra ewidentnie nas kieruje w to miejsce. A tu? Też nie. Dosyć spory kompleks, słuchajcie, jak na Afrykę Północną pod ziemią.
No i na szczęście oczywiście wprowadzono już od Medal of Honor Spearhead możliwość ataku wręcz. Więc oprócz snajperki w zasadzie wszystkie bronie, no i granatu, no i chyba jeszcze wyrzutni można uderzać, przepraszam, nie udawać, uderzać przeciwnika właśnie wręcz. Ale teraz uciekajmy stąd, słuchajcie, bo zostało nam 15 sekund, a ja kurczę nie wiem, którędy ja mam uciekać. A, tędy. Dobra. No kurczę, osłaniajcie mnie. I będą fajerwerki teraz.
Great timing, Sergeant! We're all patched up here. All right, boys, let's move out!
Okej, no i kolejna misja dobiegła końca i tutaj także też zrobimy sobie pauzę. Ja wam serdecznie dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się za 2 dni. Trzymajcie się, cześć!